W dzisiejszym wydaniu Prosto z Płońska podpisanie umowy dotyczącej budowy wystawy stałej w Muzeum Ziemi Płońskiej oraz wiosenne nasadzenia na rynku. W mieszczącym się w byłym budynku PKP Muzeum Ziemi Płońskiej zastępca burmistrza Liliana Kraśniewska i Tomasz Zalwierz, członek zarządu firmy New Amsterdam, podpisali umowę na realizację zadania pod nazwą Rozwój infrastruktury do prowadzenia działalności kulturalnej w Płońsku.
A dzisiaj podpisanie umowy z firmą New Amsterdam, firma z Krakowa. Trzeci przetarg, w końcu nam się udało wyłonić wykonawcę. No i będziemy organizować stałą wystawę. Wystawę nie tylko wystawę Muzeum Ziemi Płońskiej, nie tylko w budynku po byłym dworcu PKP, ale również w budynkach obserwatorium i w budynku obserwatorium i planetarium. Mamy 7 sal ekspozycyjnych. Dwie sale ekspozycyjne będą przeznaczone pod wystawy czasowe, natomiast 5 będą to wystawy stałe. Każde pomieszczenie to będzie pewna historia, pewien etap historii, począwszy od początku, a kończywszy na czasach dzisiejszych. Firma co prawda ma termin realizacji do października 2026 roku, jednakże stwierdziła, że dużo wcześniej zrealizuje to zadanie. I uważam, że biorąc pod uwagę, że został powołany zespół, który ma współpracować, ten czas zostanie naprawdę, na pewno z pewnością zostanie skrócony.
Projekt zakłada przygotowanie i wykonanie stałej wystawy w Muzeum Ziemi Płońskiej, w Planetarium i Obserwatorium Astronomicznym, uruchomienie strony internetowej muzeum, stworzenie systemu liczenia odwiedzających, zakup wyposażenia i umeblowanie, a także uzupełnienie zieleni w pobliżu muzeum.
Czy to będzie dla nas duże wyzwanie? No, każde muzeum jest dla nas wyzwaniem, natomiast no, absolutnie nie boimy się tego projektu. W skali na pewno dla nas nie jest zbyt duży, natomiast jest niezwykle interesujący. Jego lokacja, jego historia i będziemy starali się zbudować takie miejsce, które tę historię opowie w sposób najbardziej angażujący, czyli nie będzie zwykłym muzeum pełnym gablot, tylko będzie wciągającą opowieścią o miejscu, o ludziach, o regionie w taki sposób, żeby no, zwiedzający, którzy tu przyjdą, chcieli tu wielokrotnie wracać. Nie tylko przyjść, zobaczyć i powiedzieć, że jest fajnie, tylko żeby to miejsce ich po prostu jak najbardziej zaangażowało.
Elementami wystawy będą pulpity, gabloty przestrzenne, makiety interaktywne, osie czasu, tzw. timeline, nadruki tapet na ścianach, gabloty multimedialne, tabliczki, lightboxy, gabloty mobilne, a także meble, m.in. stoły, szafy, krzesła, ławki i fotele. Elewacja oraz wnętrze budynku zostaną kompleksowo oznakowane szyldami i tablicami informacyjnymi.
Liczę na to, że będzie to wspaniała wystawa, że z Państwem Dokonamy tutaj jakichś rzeczy pięknych. Czekaliśmy długo, w tej chwili już tylko będzie praca, praca i tylko praca. Będziemy pozyskiwać różne artefakty, fotografie, dokumenty. Zresztą robimy to przez cały czas. Jako pracownia dokumentacji dziejów miasta pozyskujemy materiały od 30 lat tak naprawdę, więc myślę, że w dużej mierze wykorzystamy to, co już udało nam się do tej pory pozyskać. A poza tym apelujemy do mieszkańców Płońska o pomoc, o współpracę, o to, żeby zechcieli udostępniać nam to, co im udało się zgromadzić w ich prywatnych archiwach. No i cóż, zabieramy się do pracy i czekamy, że będzie pięknie i zapraszamy wszystkich serdecznie.
Stała ekspozycja dotycząca historii regionu w Muzeum Ziemi Płońskiej to wartościowa inwestycja kulturalna, która znacząco wpłynie na rozwój świadomości historycznej mieszkańców. Tego typu inicjatywy pozwolą na zgłębianie lokalnych dziejów, a także budowanie tożsamości regionalnej. O tym, co szczególnie powinno się znaleźć w muzeum, opowiedział archeolog, miłośnik płońskiej historii.
Każdy okres, średniowiecze, wczesne średniowiecze, czasy nowożytne, czyli apogeum tutaj XVI wiek, koniec XV, XVI, początek XVII, to jest apogeum rozwoju Rzeczpospolitej wtedy, prawda? Potem już był potop, potem się to wszystko toczyło po równi pochyłej w kierunku rozbiorów. Ale każdy, jeżeli mamy tej młodzieży czy ludziom zainteresowanym pokazywać, to nie wolno tego zrobić wybiórczo, to jednak powinno być chronologicznie pokazane.
Muzeum Ziemi Płońskiej wzbogaci ofertę kulturalną miasta, wpłynie na rozwój wiedzy historycznej mieszkańców oraz stanie się ważnym punktem na mapie turystycznej regionu. 12 marca pracownicy Miejskiej Spółki Zarządu Dróg i Mostów wraz z panią Małgorzatą Melińską, głównym specjalistą do spraw zieleni miejskiej, wykonali nowe nasadzenia na płońskim skwerku. W donicach pojawiły się skimie japońskie i kolorowe bratki. Na placu 15 sierpnia pojawiły się także wielkanocne dekoracje. W ażurowych pisankach skrywają się wielobarwne bratki.